Widzowie, właśnie gram z Abrą! Co jest? What a Sigma Skibidi. Z Abrą gram! W końcu! Zawsze chciałam grać z Abrą. Yo! Abra! Abra! Prawdziwy kot Abra. Chciałam zawsze z nim grać.
Co jeżeli to jest fake?
Przecież, przecież on ma ten czerwony nick. Yo. Kot Abra gram. O nie, nie, nie mogę odpaść tak szybko.
Musisz skilla pokazać.
Jak ja pokonam Abra, to ja nie wiem, co zrobię. Oj, nie, Knot też jest tutaj. Ta od niej dziewczyna. No ta. <laughs> Jeszcze by mógł być player U J pięć.
Co to jest?
<laughs> A jakiego ja mam farta życiowego normalnie.
Ja pamiętam, ale był Bobo.
No. Nie, nie, nie! Nie!
I to na YouTube'a wstawiasz?
Ta.